Dlatego, proszę Państwa, niech ci z Państwa, których nie było dzisiaj przed południem, niech żałują, że właśnie nie było, bo tak było przez cały czas.
Pozdrowienia od pani Marii Harasimowicz.
Skoro było trzecie miejsce w kategorii solowej, przechodzimy do kategorii zespołowej. Trzecie miejsce w tej kategorii otrzymuje zespół Czarno to widzę za piosenkę Bieszczadzkie kilometry. Wielkie brawa, zapraszamy zespół na scenę.
I oczywiście prosimy zespół o przygotowanie się do występu.
Na Bieszczadach nad Wetliną te obozy to nie sny. Tyle rajdów już przeżyłeś, zapomniałeś, a przecież ty tyle kilometrów masz za sobą, tyle ognisk, biwaków i tras, tyle lat wędrówki wspólną drogą. Więc dlaczego chcesz, no więc dlaczego chcesz zostawić nas i odejść? Życie płynie, czas ucieka, obowiązków masz już dość, a na ciebie ciągle czeka tych bieszczadzkich lasów woń. Tyle kilometrów masz za sobą, tyle ognisk, biwaków i tras, tyle lat wędrówki wspólną drogą. Więc dlaczego chcesz, no więc dlaczego chcesz zostawić nas i odejść? Wspominając tamte lata i te wszystkie wspólne dni, rogatywka, mundur, mapa, niech przypomną one ci, że tyle kilometrów masz za sobą, tyle ognisk, biwaków i tras, tyle lat wędrówki wspólną drogą. Więc dlaczego chcesz, no więc dlaczego chcesz zostawić nas i odejść? Tyle kilometrów masz za sobą, tyle ognisk, biwaków i tras, tyle lat wędrówki wspólną drogą. Więc dlaczego chcesz, no więc dlaczego chcesz, no więc dlaczego chcesz zostawić nas i odejść?
Dziękujemy.